Alina Frejusz, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. A w studiu mojego gościa, burmistrza Uniejowa Józefa Kaczmarka. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry Wieluń, dzień dobry ziemia wieluńska.
Bardzo nam miło, że pan dzisiaj do nas tutaj dotarł i to w niecałą godzinę piętnaście, czyli można znaleźć taki fajny skrót, żeby dotrzeć z Uniejowa do Wielunia w takim czasie.
Tak, tak, można omijając i Łask, i Zduńską Wolę, i Sieradz, przez Widawę, na skróty można szybko pokonać tę trasę i bezpiecznie.
Wiem, że mieszkańcy Wielunia i okolic chętnie korzystają z term uniejowskich. Dzisiaj między innymi o tym będziemy mówić w naszej rozmowie, ale zacznijmy od samego początku. Jak pan powiedział w jednym z wywiadów, innych bogactw spodziewano się kiedyś pod ziemią uniejowską, czyli ropy i gazu ziemnego, a tutaj proszę gorące źródła.
No wytrysnęły, wytrysnęły te gorące źródła w siedemdziesiątym ósmym roku i długo czekały na to, żeby były wykorzystane. Natomiast no fajnie, że, że to się dzieje, że ten surowiec, który jest i surowcem energetycznym, i leczniczym, i kosmetycznym, możemy w tej chwili w pełni wykorzystywać. Mam nadzieję, że to będzie się rozwijało. Oczywiście chcielibyśmy być szejkami gazowymi czy naftowymi, ale to jeszcze nie koniec. W tej chwili firmy poszukujące gazu łupkowego zgłosiły się też do nas o pozwolenie na odwiert próbny. Jutro mamy spotkanie z firmą, także myślę, że też takie odwierty próbne będą w tej chwili na terenie gminy Uniejów.
Czyli gazu nadal szukają. Ale tutaj okazało się, że woda geotermalna może zaważyć na przyszłości miasta. W Uniejowie powstało pierwsze uzdrowisko w województwie łódzkim.
Jest już decyzja pani minister Kopacz jeszcze przed odejściem do Sejmu. Czekamy na podpis premiera. Fakty się zadziały, także bardzo się z tego cieszę, że w centrum Polski, oczywiście coś, co było kiedyś nie do pomyślenia, będzie funkcjonowało uzdrowisko, że inwestorzy będą mogli podpisywać kontrakty z Narodowym Funduszem Zdrowia, bo to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o inwestorów, a także gmina będzie mogła korzystać z dodatkowych środków.
A czy to prawda, że pierwsi pensjonariusze już są kierowani do Uniejowa?
Tak, sanatorium utworzone zostało przez Instytut Zdrowia Człowieka. Jest to spółka, która prowadzi już takie obiekty w górach, między innymi w Muszynie, sanatoryjne, i ma zakontraktowane w tej chwili ubezpieczenia w zusie. Także są pierwsi kuracjusze właśnie zusowscy w Uniejowie.
Czy mają odpowiednie warunki do wypoczynku i do powrotu do zdrowia, jakby nie było w województwie przemysłowo-rolniczym?
Nie, cisza, spokój, otoczenie lasu, W sumie ponad sto hektarów zieleni. W centrum tego obiekt sanatoryjny. Myślę, że najpiękniejsze miejsce, jakie można sobie wymarzyć na nizinach. Do tego wody termalne. Oczywiście dużo jeszcze przed nami pracy, bo inne uzdrowiska budowały się przez stulecia. My tego czasu nie mamy, dlatego musimy szybko wiele rzeczy równolegle realizować, aby przyspieszyć i dojść do tej czołówki uzdrowisk polskich.
Ale nie tylko pensjonariusze będą mieli możli- możliwość dochodzić do zdrowia, również mieszkańcy regionu mogą na przykład wykąpać się w czekoladzie, w różach.
Mi się marzy Uniejów jako taka kapsuła młodości i witalności, bo szybko pracujemy, dużo pracujemy i chcielibyśmy się szybko regenerować i oczywiście jak najdłużej utrzymywać przy siłach i przy y, urodzie. Także myślę, że Uniejów ma taki potencjał, żeby w czasie weekendu czy w, w czasie paru godzin y, odświeżyć ca- cały organizm i myślę, że taka kapsuła właśnie w Uniejowie w tej chwili się tworzy.
No właśnie, od dwutysięcznego roku woda o temperaturze siedemdziesięciu stopni ogrzewa większość mieszkań w Uniejowie. Niedługo będzie ogrzewała także zamek?
Tak, wszystkie obiekty, które są w tej chwili budowane, są budowane na bazie wody termalnej, także w celach grzewczych. Mamy trzy odwierty, korzystamy z jednego, także przed nami jeszcze następne kolejne uruchomienia odwiertów. Każdy odwiert to potencjalnie pięć megawatów ciepła, także chcemy maksymalnie wykorzystać i energetykę, ale także i, i te, te, te wody lecznicze do, do zabiegów. Natomiast jeżeli chodzi o energetykę, z takich ciekawostek jeszcze, to w, od przyszłego roku rozpoczniemy budowę elektrowni hybrydowej na bazie wód termalnych, czyli taka mała, malutka, ale co prawda pierwsza w Polsce elektrownia hybrydowa w dwa tysiące trzynastym roku powinna zafunkcjonować.
Marzy się panu odnawialne centrum biologiczne, czyli ma pan na myśli spa?
Tak, taki dużą kapsułę spale w sensie ca- całego jakby Uniejowa, tak, że taki, żebyśmy przenosili naszych y, potencjalnych klientów w świat takiej bajki, historii i dlatego też te obiekty, które budujemy, budujemy właśnie historyczne, żeby nie, nie mając gór, nie mając y, dużych zbiorników wodnych, zaproponować y, coś, coś innego. Myślę, że jesteśmy to w stanie zrobić.
Czyli y, zamek. Y, Jeden z dziennikarzy zapytał pana, czy będzie tam pana siedziba.
Nie, tak.
I możliwości nie ma. Ja oczywiście zażartowałem, bo zamek zawsze był związany z kościołem, był arcybiskupów gnieźnieńskich, wybudowany w czternastym wieku w czasach Kazimierza Wielkiego i, i powiedziałem, że jeżeli złożyłbym śluby kapłańskie i zostałbym <laughs> biskupem, to taka możliwość by była. Natomiast e, takiej możliwości e, nie ma. Jest dla turystów. Zamek jest w tej chwili zamknięty, remontowany, remontowany jest, ale na, w marcu będzie już otwarcie, także zapraszamy na wiosnę bardzo serdecznie. Na pewno będzie totalna zmiana, jeżeli chodzi o zamek.
Zaproszenia my będziemy mieli jeszcze dla naszych słuchaczy, ale to niespodzianka po naszej rozmowie. A wracając do wody termalnej, ta ma również właściwości lecznicze. Zdradzi pan, jaki jest jej skład?
Jeżeli chodzi o skład wody, to tutaj myślę, że jesteśmy w trójce najlepszych wód w Polsce, także jesteśmy porównywalni z Buskiem i Lądek Zdrój, dlatego że jeżeli chodzi o zawartość jodu na przykład, to jest większa niż w Bałtyku. Do tego jeszcze dochodzi siarka, dochodzi kwas krzemowy, który wpływa regenerująco na skórę, poprawia elastyczność skóry, siarka wszelkie choroby związane właśnie z, ze skórą. I oczywiście jest, są bromki, jest miedź, także jest taka właściwość też wody jakby opalania, czyli że po kilku kąpielach ciało brązowieje, także to widać po kamieniach, zwłaszcza granitowych. Inne kamienie, inne skały woda rozpuszcza. Woda jest bardzo niewiele zmineralizowana, natomiast jest bardzo agresywna. W zetknięciu z tlenem po prostu jest bardzo, bardzo agresywna i to widać zresztą żywym okiem właśnie na kamieniach, po których spływa, jak, jak one zmieniają strukturę, jak barwy zmieniają.
Ależ pan rewelację nam tutaj mówi. A ile to wszystko kosztowało, aby przeobrazić Uniejów w uzdrowisko?
To był proces długotrwały i trwa już ponad dziesięć lat. Tutaj w tych działaniach oczywiście wspiera nas bardzo mocno Urząd Marszałkowski i bez Urzędu Marszałkowskiego nie poradzilibyśmy sobie z tym problemem i z tą budową. Myślę, że dzisiaj, gdyby policzyć tak wszystkie środki, które zostały wokół wód termalnych gdzieś zainwestowane bezpośrednio, to trzeba byłoby mówić już o kwocie trzystu milionów złotych razem z prywatnymi inwestorami. Także kwota jest, jest duża, natomiast przez dziesięć lat no to uskładało się, że powiedzmy, że co roku trzydzieści milionów złotych odkładane było w ramach realizacji tych projektów termalnych.
Czyli plan przyszłościowy jak najbardziej dalekowzroczny. Czy się opłaciło? Czy widać to już teraz, że przybywa turystów, kuracjuszy w Uniejowie?
No myślę, że zmienia się Uniejów, że to jest widoczne, widać także myślę po działalności gospodarczej.
Widać po handlu, po usługach. Mam nadzieję, że dzisiaj to jest dopiero początek. Tak naprawdę myślę, że jesteśmy w stanie przyjmować w granicach teraz dwóch milionów osób rocznie na tych nowych obiektach, ale to nie koniec. Także myślimy o dużych imprezach plenerowych, przygotowujemy też duże przestrzenie. Chcielibyśmy takie imprezy, gdzie mogłoby być sto tysięcy osób na przykład na, na takiej imprezie i to też myślę, że jako dodatek taki do tej oferty turystycznej jest jak najbardziej wskazane.
Panie burmistrzu, kiedy pojedziemy nie do Uniejowa, a do Uniejowa Zdrój?
Myślę, że to jest najmniej ważne, pani rektor, bo trzeba pogodzić jakby tą historię Uniejów, to jest prawie tysiąc lat historii i myślę, że warto by było tutaj znaleźć jakieś takie też porozumienie. To jest długi proces, jeżeli chodzi o mieszkańców, żeby zaadoptowali, żeby się pogodzili, bo tak naprawdę Zdrój to niczego sam w sobie nie zmieni, tak? Zmieni to, że można, gmina może mieć dodatkowe finanse, jeżeli chodzi o budżet z Ministerstwa Finansów, zmieni to, że właśnie inwestorzy mogą mieć dostęp do Narodowego Funduszu Zdrowia.
A państwo mogą pobierać opłatę środowiskową, klimatyczną.
Tak, klimatyczną będziemy jak najbardziej po-, pobierać, ale też, żeby to nie było widoczne, że tak <laughs> powiem, dla, dla klienta i nieodczuwalne. Natomiast też i kwestie nieruchomości, tak, wzrostu cen nieruchomości, to widać, widać zainteresowanie i z tego się bardzo cieszymy. Chcemy dokładać do tego jeszcze małe projekty, mniejsze, żeby uatrakcyjnić jak, jak najbardziej y, pobyt. A może będzie taka jakby też i y, złoty środek, że tą część starą Uniejowa, historyczną, zostawimy jako Uniejów, a tą nową część właśnie uzdrowiskową to będzie Uniejów Zdrój, czyli będą jakby takie, takie dwie bramy, do których warto, by, warto byłoby przekraczać i zawsze mi się marzyło, żeby to były bramy przede wszystkim młodości i piękności, czyli jedna, że wchodzimy przez bramę na przykład młodości, a wychodzimy przez bramę piękności, także taki bym chciał, żeby był Uniejów.
A pan będzie tego przykładem. Zresztą dzisiaj udowodnił pan, że z Wielunia do Uniejowa można przyjechać w godzinę piętnaście. Zapraszamy zatem państwa do tego uroczego miasteczka, przede wszystkim na termy. I uwaga, mamy dla was niespodziankę. Ja panu już dziękuję za uwagę, również naszym słuchaczom.
Dziękuję bardzo, zapraszam.
Przypomnę tylko, że gościem Radia Ziemi Wieluńskiej był burmistrz Uniejowa Józef Kaczmarek.